Przyszły nam kolejne sadzonki, tu już końcówka w wiadrze, lipa, grusza. Zamówiliśmy też dużo siatki, takiej 20 mm, żeby pozabezpieczać wszystko, żeby zające nie zjadły, sarny. Tu jeszcze kolejne na drugie pole. I zaraz wam pokażę, co udało nam się już zrobić. Tutaj się woda nalewa do taczki, żeby popodlewać, co już posadziliśmy. I szybko omówię, co się udało zrobić dzisiaj i co będziemy planować w kolejnych dniach. Dobra, jesteśmy w polu już z taczką z wodą. Tu zacząłem podlewać, więc tak to wygląda. Jest założona metrowa siatka, w środku jest chyba lipa. W sumie to na razie goły patyk, bo nie wyrosło. Dopiero zasadzone, tutaj kolejne. I tak tam widać też kolejne i tam kolejne. Później mówię dokładnie, jak to będzie wyglądać. Tutaj na przykład będzie taki rząd lipy, że tu jest lipa, tu jest lipa, tam będą jeszcze dwie lipy, tam na końcu będą te derenie, które kopałem wcześniej. Tam jest trochę czereśni, chyba czereśni, porzeczek i chyba też lipa jest. Tutaj też są czereśnie. I tutaj wzdłuż płotu jeszcze wszystko jest posadzone, więc zaraz przejdziemy się tam dokładnie. Na razie tutaj chcę wszystko podlewać, żeby to nie umarło od razu po posadzeniu. A ziemia no niestety jest sucha, jak widać zresztą. I do tego tu jest piach, korzenie były dosyć liche na tych sadzonkach, które przyszły, więc trzeba popodlewać, żeby to utrzymać. Do wszystkich tych owocowych drzewek dodałem mikoryzę, więc korzenie były maczane w tej mikoryzie i dopiero zakopane. No i na to jest założona ta siatka. Siatka jest tutaj obłożona ziemią, ale chyba muszę przygotować jeszcze jakieś kijki, żeby ta siatka się trochę lepiej trzymała, bo jak przyjrzycie się, to ona jest taka luźna. W miarę sztywno się trzyma przez kształt, ale nie wiem, jak sarna by podeszła, to pewnie by dała radę to zdjąć. Więc na razie jest tylko przysypana, później muszę pomyśleć nad jakimś konkretniejszym zabiegiem. Część sadzonek jest taką mniejszą siatką zabezpieczona, bo po prostu były bardzo niskie. Takie 20-30 cm ma ta sadzonka, to jest chyba czereśnia albo grusza, więc przyszły takie małe, to chyba grusze są. Więc jest mała, 20-30 cm, więc ma jeszcze sporo zapasu, więc może w tym roku da radę urosnąć. Więc założone są tutaj półmetrowe, a na wyższe sadzonki jak tutaj założyłem metrowe, żeby zabezpieczyć też te czubki, żeby nic tutaj nie ruszało ich. Więc tutaj mamy większe sadzonki i lepsze zabezpieczenia. Tutaj, tutaj i tutaj tak samo. Tu chyba czereśnie są w takich tubach.
I tutaj mamy wcześniej sadzone porzeczki, już po kilku pierwszych nocach. I wyglądają całkiem dobrze. Na szczęście nie są obgryzione, jak widać, bo te były zostawione niezabezpieczone. A tutaj już trochę wody im dolałem i sobie rosną. No i tutaj kolejne mamy sadzonki zabezpieczone metrowymi siatkami. Tutaj są 4 czereśnie. Dalej mamy dwie porzeczki, późne chyba. Są ładnie tu zabezpieczone w środku. I później mamy dwie lipy. Tutaj są chyba dwie lipy. Tutaj dalej będą jeszcze dwie grusze i będą kolejne dwie lipy. I będą takie rzędy właśnie porobione z różnymi sadzonkami. Tutaj na środku będzie głównie rokitnik. Wszędzie, gdzie największy piach. Też go będzie łatwo przesadzić, jak będziemy potrzebowali coś na środku zrobić. A tutaj będą większe drzewa, bliżej rowu, tu jest też lepsza ziemia, więc łatwiej będzie je utrzymać. No a tam będzie ten dereń. Tam jest najlepsza ziemia, więc dostanie najlepsze miejsce. No i tutaj mamy nasze słynne bizony. Więc te wszystkie bele z sianem, które mamy, wylądują najprawdopodobniej pod sadzonkami. Więc weźmiemy te siano i zrobimy mulczowanie wokół sadzonek, żeby tam lepiej się trzymała wilgoć. Więc latem nie będzie chyba im tak źle. Niestety trzeba będzie je podlewać, więc tutaj muszę wymyślić jeszcze sposób na dostarczenie wody. Mam w sumie 7 rzędów, z czego 2 podwójne, więc 5 linii z jakimś natryskiem mógłbym puścić. Na przykład tutaj jak mamy ten rząd i sobie spojrzymy, to środkiem mógłby iść wąż i spryskiwacze by pryskały dookoła i co, nie wiem, 6-10 metrów kolejny spryskiwacz i by dostarczał wodę. A pod takimi jednorzędowcami to nie wiem, albo linia kroplująca, albo też jakieś spryskiwacze, żeby pryskały dookoła. Chciałbym mieć tu w przyszłości pastwiska na tym piachu, żeby mogły konie się wypasać, a na razie no jest piach, więc tak czy siak woda by się tu przydała. Na razie zrobiliśmy wapnowanie, jak widać, ale będzie problem z utrzymaniem tutaj tej retencji wody. Mulczowanie może być dobrym rozwiązaniem, tylko niestety ono jest dosyć czasochłonne, żeby rozrzucić całe to siano po tak dużym obszarze. A całkiem dobrze się sprawdza. Jak oglądaliście poprzedni filmik, tam pokazywałem różnicę między mulczowanym a niemulczowanym. Nawet teraz widać, że tam jest bardziej zielono niż tu bliżej.
Więc to też inny sposób na zabezpieczenie tutaj wody. I tutaj w pudełku mam tą mikoryzę. Jest to endomikoryza, czyli do drzewek takich owocowych, liściastych. Jest jeszcze ektomikoryza, więc trzeba, czy eksomikoryza, nie pamiętam, więc trzeba sprawdzać, z której się korzysta, bo do różnych drzewek są różne wersje. I ona jest na jakiejś glince, piasku. Zmikoryzowane drzewa osiągają lepsze wyniki, lepiej rosną, powinny mieć też lepsze liścia, lepiej radzić sobie z wodą, mam nadzieję. Więc zobaczymy, czy ta mikoryza coś pomoże. Spójrzcie sami. Praca wrze pełną parą. Dobrze idzie nam, już cała masa doniczek pustych. Tutaj zostało trochę nadprogramowych, ale idzie całkiem nieźle. Zaraz Wam pokażę na polu, jak to wygląda. Uwaga, proszę Państwa, mamy to. Wszystkie rośliny zasadzone. Wygląda to jak jakiś pas startowy na lotnisku, ale wszystkie tutaj zabezpieczone siatką, dodatkowo wełną. Wełną owczą, żeby jakieś sarny nie przyszły i nie zaczęły podgryzać roślinek. I mamy tutaj całą masę różnych sadzonek. Mamy rokitniki, tak jak tutaj widać. Bardzo ładne sadzonki przyszły. Mamy grusze, mamy czereśnie. Grusze, czereśnie, mamy czarną porzeczkę, wczesną, późną, leszczynę, czarny bez, dereń. Całą masę i dziką różę, całą masę różnych rzeczy. Tutaj wzdłuż płotu zrobiłem bardziej dekoracyjnie, więc tutaj mamy na przykład grusza, tu jest porzeczka, grusza, leszczyna. Później jest czereśnia, porzeczka, czereśnia, leszczyna. A później jest znowu grusza, porzeczka, grusza, leszczyna. Więc każda grusza jest pomiędzy jedną porzeczką i leszczyną. I tak samo każda czereśnia jest pomiędzy porzeczką i leszczyną. Więc tutaj będzie taki przeplataniec do samego końca, wzdłuż płotu właśnie. Więc tak wymyśliłem, żeby to było bardziej dekoracyjnie. A w polu zrobiłem inaczej, bo w polu tu jest część taka bardziej zadrzewiona będzie, bliżej rowu, który tam płynie. I tam jest trochę lepsza ziemia, więc tam poszły właśnie czereśnie, bzy, morwy, derenie i tak dalej. Ogólnie takie wyższe drzewa. A tutaj w prawo, w stronę stodoły, poszły rokitniki, dzika róża, tutaj morwa przez środek obok tych bizonów, no a w tą, tak jak mówiłem, drzewa. Więc tutaj starałem się żeby to już było bardziej tak plantacyjnie. Więc jeszcze ta strona jest trochę taka, że są w czwórkach, na przykład 4 bzy obok siebie, 4 morwy, rozdzielone gruszami albo czereśniami. No ale w tą stronę już same rokitniki są. Tak samo obok raz jest sama dzika róża, później jest kilka morw i też jakieś drzewa typu grusza, czereśnia, bez, w takich parach. Dobra, jesteśmy tutaj na końcu i tutaj są właśnie derenie poprzeplatane agrestem, więc mamy agrest, dereń, agrest, dereń, agrest, dereń. Później się kończy to agrestem i dalej już do samego końca, no prawie do samego końca, leci czarny bez. I tak samo tutaj jest kolejny rząd i on też jest zrobiony tak, że jest agrest, dereń, agrest, dereń i tak dalej. Tam jest chyba 10 dereni, drugie tyle agrestu. Później wzdłuż tam aż do brzus idzie bez czarny i się kończy chyba czereśnią. I ogólnie na końcu każdego rzędu jest, tu są tylko czereśnie, a tak jest grusza wszędzie. Na końcu każdego jednego, żeby dawały jakiś taki cień i wyznaczały jakąś linię te drzewa. Więc zobaczymy, jak to wszystko podrośnie, bo na razie to są malutkie sadzonki. Tutaj dereń jest ogólnie najwyższy, więc zobaczmy sobie tutaj przykładowy. Siatka jest na metr, więc tutaj on ma ponad metr. Na samym czubku jest przyczepione właśnie wełna owcza, która ma odstraszać trochę te sarny. Siatka jest gęsta, żeby zające nie podgryzły. No i tak zasadzone jest. Wszystko jest zasadzone trochę głębiej. Tutaj nawet widać dobrze na tym, że trochę jest tak pod ziemią. Sadziliśmy tak ze względu na suszę. Więc mam nadzieję, że jak będą w dołkach, to ta woda będzie się bardziej tam zbierać. No i też te krawędzie dołka będą trochę dawać cienia, więc mam nadzieję, że nie wysuszy się tak szybko taki agrest, dereń czy inne rośliny. I tak, tam są głównie rokitniki i dzika róża zasadzone pod względem koni, żeby koniom przygotowywać dziką różę, w sensie owoce jej i rokitniki, ze względu na duże zawartości różnych witamin. Wzdłuż płotu bardziej tak użytkowo, rekreacyjnie jakieś grusze, czereśnie. Tam jest tak pół na pół plantacyjnie, pół na pół rekreacyjnie. Tam też są grusze, czereśnie, jakieś bzy, porzeczki, taka mieszanina. No i tutaj już jest typowo agrest z dereniem wymieszany, co drugi. No a w tą stronę jest z 50 czarnych bzów. Czyli tu jest chyba z 20 parę i tam jest 20 parę rząd. Też typowo już plantacyjnie. Czarny bez, mam nadzieję, że uda mi się kiedyś zrobić winnicę i będzie właśnie wino z czarnego bzu robione. No ale do tego jeszcze długa droga, na razie zostały zasadzone. Więc tutaj każdy zabezpieczony półmetrową siatką, na samym czubku na trytytkę wełna owcza. No i tutaj czarny bez ładnie rośnie.
Trochę zły jestem tu na grusze i czereśnie, bo tutaj mam na przykład czereśnie i przyszły dosłownie takie patyki ledwo na pół metra. Z prawie w ogóle też korzenia nie było. Strasznie takie cienkie. Grusze jeszcze gorzej wyglądały, więc trochę zły jestem, beznadziejny, ale mam nadzieję, że się przyjmą. Ale prawdopodobnie będzie rok, dwa w plecy, zanim one dadzą radę w tej ziemi się rozwinąć. Ale pozostała część sadzonek całkiem nieźle. Jeszcze jest na środku kilka lip wrzuconych, żeby dawały cienia, zapylały trochę okolice. Więc mam nadzieję, że będzie też więcej jakichś pszczół. Może jakieś kiedyś się ule postawi, zobaczymy. Więc na razie tak to wygląda. Jest tutaj 212 sadzonek włożonych na całym tym polu. Z czego 50 jest z samego czarnego bzu, z 40 rokitnika i 130 dzikiej róży, a reszta to grusze, czereśnie, porzeczki, agresty, leszczyny i chyba tyle. Tak, więc mamy tutaj prawie 10 różnych gatunków sadzonek. Niektóre rzeczy są w kilku odmianach, na przykład porzeczki są wczesne, późne. Dereń jest każdy inny, każdy z innej odmiany. Czarny bez jest jednolicie wzięty. Gatunek, nie, odmiana chyba Sambo, jak dobrze pamiętam. Grusze, czereśnie są w jednej. Niestety grusze i czereśnie to są takie podstawowe, dzikie, czyli gruszki pospolite i czereśnie ptasie. Więc z czasem może trzeba będzie przeszczepić je na coś bardziej plennego. No zobaczymy. No ale na razie tak to wygląda. Jestem zadowolony z efektu. Zajęło nam to tak naprawdę 3-4 dni zrobienie tego wszystkiego, czyli wymierzenie, zrobienie dołków, przygotowanie siatki, wycięcie jej, podnakładanie, no oczywiście sadzenie, no i do tego jeszcze ta wełna owcza jako dodatkowe zabezpieczenie. No i słynne rokitniki, o których wam opowiadam w sumie od 2 lat już, gdyż pierwszy był 2 lata temu zasadzony. I wygląda tak. Jest obłożony tutaj dookoła owczą wełną. I od środka wygląda już tak. I całkiem dobrze się prezentuje. To jest ten największy. Tutaj jeden na początku wypadł, więc zostało ich 9. No i w sumie robiąc już tamte sadzonki, uświadomiłem sobie, że to też można zabezpieczyć. W sumie nie wiem, czemu nie zrobiłem tego wcześniej. Opowiadałem wam chyba na każdym odcinku, że zające to podgryzają. A miałem nawet taką siatkę na strychu w stodole. No. Więc teraz już są zabezpieczone, jest dołożona owcza wełna na każdy jeden, więc mam nadzieję, że w tym roku całkiem nieźle powinny odbić. I zobaczymy, co wyrośnie. One były część była 2 lata temu zasadzona, część rok temu, na jesień. Więc tutaj mam nadzieję na całkiem ładne przyrosty.
Teraz są zabezpieczone, nic nie powinno zjeść, więc będą ładnie wyglądać. Zastanawiam się tutaj jeszcze pod te sadzonki, czy nie dać jakiegoś nawozu, czy czegoś innego. No mamy tą glebę piaszczystą. Tutaj jak widzicie to nie jest śnieg, tylko wapno. Więc całą działkę zanim zaczęliśmy sadzić zawapnowaliśmy, żeby też trawa miała lepiej, ale też żeby gdzieś te wapno dostawało się do gleby też wokół sadzonek. Te ważniejsze sadzonki zaprawiliśmy wapnem, jak na przykład derenie, więc każdy dereń jest dodatkowo ma warstwę pod korzeniami, głębiej wapna, później warstwa ziemi, no i później sam dereń. Więc zastanawiamy się jeszcze, czy można coś dać więcej, jakieś nawozy, czy obornik. Tu trzeba byłoby chyba obornika nawieść na całe te piachy i dopiero wtedy myśleć dalej. No ale od czegoś trzeba zacząć. Tutaj mam nadzieję, że te bzy jak podrosną, te grusze, lipy, czereśnie, wszystko na tym piachu da radę, to da trochę cienia, zacznie zrzucać liście, owoce, więc tutaj ziemia w okolicy też się powinna zmienić. No i jeszcze musimy zapewnić tutaj wodę, więc trzeba będzie chyba kupić jakieś węże, linie kroplujące czy coś, puścić wzdłuż tego i dostarczyć wody. Z tego co przeliczyłem, będę potrzebował prawie 600 metrów węża ogrodowego, w sensie tych linii kroplujących, bo mam tutaj w sumie 7 rzędów. A, jeszcze zależy jak zrobię tutaj te rzędy podwójne. Bo w tych podwójnych rzędach myślałem dać jedną linię środkiem, jakieś spryskiwacze dookoła. Zresztą te spryskiwacze są dosyć drogie, więc nie wiem, czy nie bardziej mi się opłaca po prostu puścić dwa węże i wykorzystać po prostu te linie kroplujące, żeby kroplowały pod rośliny, a nie po całości, więc wtedy mógłbym kupić taki jednolity wąż, ponakłuwać go właśnie w tych miejscach, no i do samego końca jest po 80-90 metrów, różnie mają te rzędy długości. No i w poprzek potrzebowałbym też, więc między 500 a nie wiem, 800 powiedzmy metrów będę musiał kupić w zależności od wersji tego węża ogrodowego. Więc tak to wygląda, taki jest plan. Ale już widać, że coś się dzieje konkretniejszego. Już nie tylko bizony stoją, ale tu już zacznie cokolwiek tutaj rosnąć. Więc będę wam pokazywał na bieżąco, jak wyglądają przyrosty, jak się zmienia to z miesiąca na miesiąc tak naprawdę. I będziemy wspólnie obserwować, ile przeżyje, ile da radę i co z tego będziemy w stanie dalej zrobić.